To jest tamto. To jest najbliżej. Spróbujmy więc. Co nam szkodzi, nie? Najwyżej umrzemy. A jak przez to przejść? Z miśkiem poradziłbym sobie sam. Tylko musiałbym trochę mądrzej do tego podejść. Uchylać się przed tymi wszystkimi zaznaczeniami i tak dalej. O, Sky Shard. Jupi, zaabsorbowano. To mi dało jakiś punkt. O, czyżbym wcześniej nie dodał sobie punktu atrybutów? Przepraszam. Tutaj mam wszystko dodane. Ok. Fajna zbroja. Dobra. Panie i panowie, wskakujemy. Nie ma odwrotu. Przepraszam, to SMS. Dobrze, już jestem. Lecimy więc. Józik, proszę ja ciebie tutaj, żebyś ty mi tutaj pomagał. To mi wygląda na idealne po prostu miejsce dla niedźwiedzi i pająków. Nie jestem tym szczególnie zachwycony, ale... I kolec w dupsko. Ha, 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 ha. Auć. Ładnie. Dobra, nie było tak źle. Józik już się uleczył. Tutaj, a spoko, czyli to nie jest jakaś osobista instancja. Tędy.
This one's frozen. Is it someone I know? Guess who I am?
Oj, jestem dziś popularny.
Dobra. Ta ściana do mnie coś powiedziała. Wobec czego mam poszukać wskazówek, a następnie porozmawiać z zamrożonym człowiekiem. Okej. Z miśkami sobie poradzę. Z Józikiem.
Keep walking. There couldn't possibly be trapped.
To ta baba wrzeszczała, czy?
See something shiny? Don't break your neck.
Ale dostał przez plecy. Ładnie. Dobra, tu powinna być gdzieś jakaś wskazówka, tak? Okej, czegoś nie widzę, tak? A, patrzcie, element zręcznościowy się znalazł. <laughs> Ładnie. <laughs> Ta gra mnie trochę zadziwiła, proszę bardzo. Hop i hop. I otwieramy skrzyneczkę. The Tent Helm. Należący do Aldmeri Dominion.
Astounding. You accomplished the impossible.
Hopsasa.
The end your
Auć. Dobra, jeszcze sekundkę. Tędy będę szedł, to dojdę tutaj. Z nim może jeszcze na razie nie pogadam, dopóki tej wskazówki nie zbiorę. Ups. Auć. Ładnie!
No to znowu przeznaczamy jeden punkcik. Znowu do Magiki. O właśnie, skills. Dobra, zerknijmy. To jest passive, więc może okazać się przydatny. A, jest tutaj wskazówka. Tym razem łatwiej ukryta. Czy rzekłbym nawet nie ukryta. Dobra. Następny misiu. Wow. Jeb go. I jeszcze raz w główkę. Jeb. Dobra, miśki nie stanowią praktycznie żadnego wyzwania. Zwłaszcza jak mam do pomocy mojego minionka. Tu jest ten zamrożony człowiek, ale najpierw... Dobra, to jest trup. Ale preferuję najpierw odnalezienie wszystkich wskazówek. A owe wskazówki powinny być gdzieś tutaj. O proszę. Pozostałości obozowiska. Okej, okej. Co mamy? Runa magiczna. No bierz ją, nie gadaj. Dobra. I mamy wskazówki takie. Zamrożony człowiek był magiem. Zaraz się tym zajmiemy jeszcze raz. <clears throat> Dobra. Był magiem. Zamrożony człowiek Speed. Co to jest Speed? S P I E D. Cholera. Chyba mieszkał albo, nie wiem, stacjonował w Blackrock Garrison i zamrożony człowiek był członkiem Aldmeri Dominion. Ciach. Zobaczmy, dostaliśmy nowy... Wow, dobrze, jest lepszy. Proszę o... Aha, myślałem, że mogę go zakląć. <laughs> Dobra. No to ekwipujemy. Wygląda ładnie. Przyda się. Dobrze, witaj zamrożony człowieku.
Digging away, puffy little cheeks. What have you found?
Jesteś szpiegiem Aldmeryjskiego Dominium.
A spy, am I? But why? Oh my, you're a smart one. Whatever will I do with you?
Zgadłem, kim jesteś. Puść Eamona wolno.
That's no fun. Join me inside. We'll play a game of shells. Win, and you get Eamon. Lose, and you'll be my newest squirrel.
To nie jest zabawa. Dołącz do mnie w środku. Zagramy w grę. Jeśli wygram, to Eamon zyskuje, ten brat tej kobiety, która była na zewnątrz, zyskuje wolność. Jeśli przegram, to będę jej najnowszą wiewióreczką? Jego najnowszą wiewióreczką? Aha. Szybciuchna teleportacja. A nie. Czyli trzeba po prostu tu wejść. On się teleportował, my musimy zapieprzać o własnych nogach.
Guess wrong.
Dobra, trupy, trupy, duchy, duchy.
Ooh, so close.
Aha, trzeba znaleźć prawdziwego.
No fair!
Jest! Znalazłem. <laughs>
Don't talk to me. I'm a shrub. Your soul is missing.
Puść Eamona wolno.
Want mine? It's black and gooey.
Zagubione dusze. Wygrałem twoją grę, no. Puść Eamona.
No, we're having old friends for supper. Drink some roots. Stay with us. You'll be safe here.
Będziemy bezpieczni, zostańmy na obiad? Supper? Tak. Supper, dinner, zawsze mi się to myliło.
The stones, the shiny ones. They're pretty until you turn your back, and then whoosh, skulls implode, bones shatter.
Dobra, wszystko fajnie, wszystko pięknie.
This is my safest place. My friends are here. Don't take them.
Nie chcę twoich przyjaciół, chcę tylko Eamona.
Want, want, want. Greedy squirrels. We wanted to leave here, but then...
Chciwa wiewiórka.
Shiny stones. I ate them after. They were cold. People don't die. They change shape. Like Aroway. She's a candlestick. She's bright as the stars.
Dobra, chyba Eamon nie żyje, ale niech tam.
Tarak? He's never been happier. It gives me headaches, and it tastes like sawdust.
Co z tą runą?
Go on, you eat it. The shiny stones did that. The roots, the water, Auriel's three toes. I tried to save him, but his head wouldn't stop leaking. Now there's a...
Jeśli Arve jest świeczką, a Oirel jest mlekiem, to tworzy z ciebie pułapkę na niedźwiedzie? Ja chyba się nie znam na tyle na angielskim, żeby to wyczaić.
So?
Nikt nie chce być złapany w pułapkę na niedźwiedzie, nawet wiewiórka.
That's the first thing you've said that makes any sense. Fine, take Iman. Just
Okej, udało się. <laughs> Dobra, trzeba uwolnić Eamona. Gdzie jest Eamon? Podejrzewam, że na dole, tak? Tak. Mogę stąd zeskoczyć? Lepiej nie. Coś ciekawego do obszukania. Nie. Józik, nie strasz mnie. Ruchy, ruchy, ruchy. Przydałoby mi się w końcu buty znaleźć, bo normalnie pęcherz zaziębię i będzie, kurde, przesrane. Ciągle zapominam, że mogę blokować.
Dobra. Ejman jest gdzieś tam. Przy wyjściu. Halo, halo, panie Ejmanie. Jest tu pan? Fajne są te sople. W ogóle gra jest śliczna. To im trzeba przyznać. To jest chyba jasne dla każdego. Dup. Jep. Wow. Co ty? A, ty, patrzcie. Na Q, jak przytrzymam Q, to mam kółko szybkiego wyboru. Ciekawe. Bardzo ciekawe. Żelazny sztylet, ciekawe. Ktoś mu go wsadził. <laughs> Jest, Ejman.
What happened? Did you see those Covenant soldiers? I saw a group of them exploring the cave. Don't have to tell me twice.
Wszystko fajnie, wszystko pięknie. Chodź, wychodzimy. Twoja siostra się martwi, chłopie. No, wyłazimy. Musiałem się trochę poprawić. Dobra.
You're lucky I came at all.
Rolundo.
Where did you find him? Kind gift. We'll head back to the village right now.
Wow!
Rana's going to flay his fool hide. I can't thank you enough for finding my brother.
Fajna rzecz.
Soldiers? Here? They're gone.
Fajna rzecz, fajna rzecz.
You should have seen it, Roland. That cave is incredible.
15.
Don't call me Polly.
Obrażenia przechodzą przez tarczę, czy coś?
He had treasures.
Zwiększony.
He was child-sized, like an evil baby man.
Going there again?
Trzeba mieć do niego większą siłę czy coś, tak?
No.
Nie wiem. A, chwilka, to jest broń jednoręczna. To ja może odpuszczę. I zostanę przy moim skarbku. Józik jak zwykle się gdzieś kurczę zapodział. Chłopie, trzeba cię po prostu na sznurku trzymać. Dobra, teraz mamy ten Hozin Folly. Pogadajmy ze zwłokami, tak? Okej. To jest gdzieś tam. Popływamy, pobiegamy. Tu się zaczyna jakaś paskudna zamieć śnieżna. No ale cóż. Patrzcie, śnieg, lód, woda zimna. Ja boso popieprzam. No bo niby kto mi zabroni. Prawda? To zadanie jeszcze wykonam i idziemy do miasta, żeby sobie buty kupić. Mamy tyle skór tych wilków, niedźwiedzi, z wszystkiego. Ja bym sobie mógł po prostu sam te buty zrobić. A oczywiście na pewno nie mam takiej umiejki. Ptaszki, ptaszki. Ciekawe, bo tutaj co jakiś czas się widzi, że latają orły i tak dalej. Ciekawe, czy takiego orła da się czarem albo strzałą ewentualnie z łucznika zdjąć. W Skyrimie się dało upolować orła czy jastrzębia. Dobra, zbadałem. Aha, muszę się w to przebrać. A, już rozumiem, o co chodzi w tym zadaniu. Mamy się przemknąć do obozu i tak, żeby ci bandyci nas nie rozpoznali, posprawdzać parę rzeczy. Tutaj gościu był przed chwilą, więc chyba nic mi nie grozi.
Tutaj na półce też jakieś książeczki. Obawiam się... A! Fuck! No, rzucaj. Fuck, dwóch ich jest. Auć. Dobra, uciekać. A, nie w tę stronę. Ojej. No i śmierć. Nie podobało mi się to. Dobra, na razie mam wskazówki. Kultyści próbują otworzyć portal do Oblivionu. No i coś drugiego. Dobra. Mój minion i spróbuję sobie z nimi poradzić tak. Jak za blisko... No kurczę, no. Jak za blisko podchodzę, to oni się na mnie rzucają. Dobra, to się da jakoś załatwić. Au. Dobra, pomógł mi człowiek przynajmniej. No już sobie pobiegł. Myślałem, że może by go do party zaprosić albo co. Nie mam już tego ubrania. Więc trudno. Muszę spróbować takich zwabiać i mam nadzieję, że się inni nie połapią. Wow! Patrzcie na tego gościa. Notatka bandytów. Coś tam, coś tam, coś tam, coś tam, okej. O, w mordę! Ja cię w mordę, no.
Dobra, co mamy na tej mapie zrobić właściwie? Jeszcze sprawdzić te dwa miejsca. Dobra, spróbuję się tu przekraść. Może coś wywalczę. Myślę, że lepiej mi się będzie walczyć z takiej perspektywy. A ja cię. Dobra, może się przemknę.